No na początku to tak spokojnie, ale według tego, co wczoraj zagrali z Asseco, walczą, to powinno być dobrze.
To, co pokazali wczoraj, grając w ósemkę, to wymaga naprawdę wysiłku i oni zagrali bardzo, no powrót Michaela też powinien dużo wnieść. A w ogóle co mają ci zawodnicy? To, co w sporcie lubię, tak zwany moving, ruch, ale i też walczą. Bez walki, bez ruchu można mieć predyspozycję, można mieć technikę, ale bez walki, bez woli walki nie ma, a oni to mają, oni to mają. Wydaje mi się, że będzie dobrze.
Kolejne sprawdziany za nami. Myślę, że wygląda to z tygodnia na tydzień coraz lepiej. Na pewno coraz bardziej się rozumiemy, bo początki wiadomo, że są ciężkie, jest cała drużyna przebudowana. Te kontuzje nas trochę trapią, to jest na pewno nasza bolączka. Musimy jak najszybciej postawić naszych wysokich zawodników do gry, bo bez nich ciężko się gra. Było to dzisiaj właśnie, jeszcze wczoraj sobie jakoś dawaliśmy radę na desce, tak dzisiaj Trev miał wysokiego zawodnika, wysokiego centra i naprawdę zrobił duże spustoszenie pod naszym koszem i bardzo ciężko nam się grało, ciężko było go powstrzymać, musieliśmy podwajać, potrajać.
Zagęszczać środek i z tego wynikały ich czyste pozycje na półdystansie, byli dobrze dość dysponowani, trafiali, więc uzyskali dość wysoką przewagę. Staraliśmy się jeszcze szarpnąć w końcówce, trochę zmniejszyliśmy przewagę i myślę, że pochwała dla chłopaków za to, że się nie poddali, że walczyli do końca i ta przewaga została zmniejszona.